W tegoroczne obchody Święta Niepodległości, w kolejną rocznicę wspaniałego dla nas jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ocalamy od zapomnienia piękną pieśń, marzenie o Polsce wolnej, Polsce bez kłamstwa i krat. Pieśń ta powstała w latach sowiecko-komunistycznej okupacji w więzieniu mokotowskim. Jej autorzy to uwięzieni wspaniali patrioci. Słowa napisał Bogdan Rudnicki, żołnierz wileńskiej A K. Muzykę stworzył kapelan ksiądz Tomasz Rostworowski, który śpiewał tą pieśń współwięźniom. Niech jej słowa będą mottem na zakończenie. Ojczyzna moja to malowane łany, wichry szarpiące całunami chmur. To błękit fali srebrną pianą tkany, to czarne hałdy i zielony bór. Ojczyzna moja to kęs pszeniczny chleba, podany głodnym z wszystkich świata dróg. Słoneczna przystań na drodze do nieba, statek dla bożych i człowieczych sług. Takiej ojczyzny daj nam dożyć, Panie, i znowu klęknąć w progu naszych chat. Wiemy, że dobroć Twa rozwalić może gmachy obłudy w plątaninie krat. Amen.